Yo, siemanko, z tej strony KrisB, w kolejnym filmie na moim kanale i uwaga, to jest nietypowy odcinek, bo z survivala dzisiaj w Minecrafcie. I uwaga, jesteśmy teraz na jednej wyspie latającej, ale patrzcie. Ten dom cały był zbudowany na survivalu. Widzicie? Ale w to wam w kolejnym pokażę. Tu mamy portal do Netheru. Ekstra jest, pokażę wam, patrzcie. Wchodzi się, ale może nie z tyloma żelazami, bo jeszcze zginę. E, trochę muszę sobie odłożyć, bo byłem przed chwilą w kopalni i trochę sobie wydobyłem, nie? Odłożę to kiedyś? A. Odłożyć, dobra, odłożę sobie sprawie z takie dzwonka, też zdobyłem jak coś. Nie, nie wziąłem sobie z kreatywa, bo tu nie można się przełączyć na kreatyw. Tylko sobie to zdobyłem. Tu latało bardzo dużo świn, słuchajcie. Mega dużo. Dobra. Wchodzę do portalu, co to sobie kill off. Ten, ten tylko, dobra. Uwaga, wchodzimy do portalu. A i przypominam, żeby subskrybować kanał. Yy, zostawcie łapeczkę w górę i zadzwońcie dzwoneczkiem. Dzyń, dzyń. Wchodzimy do portalu. Gdzie, gdzie ja jestem? Halo? Ktoś... Halo? O, dobra, tutaj. E, idzie się nie w tą stronę. Patrzcie, co ja tu zdobyłem. Tu, tu, tu. Idzie się dalej, idzie się dalej. Tra la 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 la. Dobra, zaraz, słuchajcie, będziemy. To trochę trwa, bo tu jest dużo do przejścia. Tu był ogień, jak widzieliście. O, wchodzi się po drabinie i to jest mega wysoko. Nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy to jest nie świat, nie tego hirobrajna, tylko nie Siren Heada. Bo jest cały z, e, wiecie czego, patrzcie, tu już jest niezniszczalny blok, jak on się nazywał, zapomniałem. Patrzcie, czy to jest świat Siren Heada? Czy nie? Mi się wydaje, że nie, no ale zaczynam się trochę obawiać, bo ja, jeśli to jest świat Siren Heada, y, to mamy lekko przechlapane, no naprawdę, tak. Dobra, wchodzimy sobie tutaj i to jest mega w dół. Wchodzimy, wchodzimy sobie. Mm, I tu jest drugi portal, czekaj, bo tam jest pigment, żeby on mnie nie przyłapał. Wchodzimy sobie w portal szybko, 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 szybko.
Jest, weszłem, dałem radę. Minecraft. Minecraft. Ej, no. O co tu chodzi, powiedzcie. O, i się steleportowałem w inne miejsce. Patrzcie na to. Tu będzie moja tajna przed Wojtkiem. Tutaj. Rozumiecie? I on się nie skapnie, że to tak trzeba przejść. Tutaj będzie moja tajna baza przed Wojtkiem. Tam się ona będzie ciągnąć. Tam, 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 tam. To jest mega ekstra pomysł. Naprawdę. Dobra, y, słuchajcie, jakoś odcinków nie będzie y, cztery dni, bo wyjeżdżam. Więc y, musicie być cierpliwi znowu na odcinki, ale Wojtek może już coś tu porobi. Y, jak coś porobi, to mm, nagram jak najszybciej, jak będę mógł. Bo będę wchodzić czasami na ten serwer, ale to tylko czasami, jakoś na trzy minutki, na dwie, na pięć, nie? No tak wiesz, dla rozluźnienia, nie? Ej, dobra, wchodzimy teraz na górę, znowu do tego Siren Heada, czy nie wiem kto to jest. Wejdziemy tam kiedyś? Halo? Ja chcę tam być już, tralalala. Tralalala, ja chcę tam być, ja chcę tam być. O, jestem. Gdzie to jest? Czy ja to zgubiłem? Nie. O, dobra, to tutaj. Idziemy. I teraz schodzimy znowu. Dobra, schodzimy, jak już zejdziemy jeszcze w jeden portal, wejdziemy i będziemy w domku i pójdziemy do kopalni. Zdobyć diaksy. I elegancko. Tylko muszę sobie jeszcze zrobić ten kilof żelazny, bo kamiennym raczej nie wydobędę diaksów. Jeszcze dziesięć minut film będzie trwać i kończę powoli, bo nie mam za dużo czasu. Dobrze, tutaj. Okej. O, patrzcie co tu jest. Z tego dużo expa wypada. Przyjdziemy sobie tu, przyjdziemy. Mam tylko dwa expa. Grałem na tym świecie cztery dni dokładnie. Czekajcie. O, dobra. Weszłem w portal. Hmm, no i żeby świata, a nie gdzieś, żeby mnie to wywaliło poza mapę, nie? Halo?
Halo. Em, słuchajcie, ma chodzić, przecież ja nic nie widzę. O, dobra. Jestem w swoim świecie, słuchajcie. Teraz sobie zrobię to, co mówiłem, żelazny kilof. Nie ma z tym żartów, że trzeba kopać diaksy. Sobie wezmę. Dobrze sobie. Dobrze, tutaj yy, trochę patyków sobie zrobimy. I jest kilof. Dobra. Idziemy, słuchajcie, na dół. Teraz po tym parkurze będzie ciężko zejść, no ale cóż. Zajdę na skróty, żeby nie było, dobra? Oczywiście nie skoczę tu, bo mi zostanie pół serduszka, już to testowałem. Boże. Trzy, cztery, start. Tu, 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 run. Tu, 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 tu. Jej, i nic nie straciłem, widzicie? Yy, za tymi obrazami są przejścia jak coś. Yy, to jest tajne takie, patrzcie. Tu jest na przykład magazyn. O, widzicie? Wchodzi się do obraza. To był Wojtka pokój na górze. Mm, a mój jest tutaj. Ale to wam później pokażę. Mój piesek też tam jest dobrze. Oglądajcie wszystkie odcineczki, bo będzie się coraz ciekawiej działo. Naprawdę. E, dobra. Uuu. E, wiecie, co to oznacza? To oznacza, że trzeba się kopać coraz bardziej w dół. No, obawiam się, że coś, że tam niczego nie będzie, ale cóż, pokopmy się, zobaczmy. To nie jest zmarnowany czas, prawda? Odcinek jeszcze może trwać nawet dwadzieścia minut, no ale nie mam tyle czasu. A jak coś, to w kolejnym się wykopię, no przecież nam się nie śpieszy. Panowie. Dobra, ile jeszcze muszę kopać, bo ja już nic tu prawie nie widzę. Halo? O! Co? Co to jest, słuchajcie? O nie! O, tu jest jakaś tabliczka. Jak wejdziesz, już nie wejdziesz? Chyba miało być nie wyjdziesz. Nie jestem pewny, ale co to jest? Druga tabliczka, o Boże. Komnata kapitana H. Kapitana H. To jest Herobrine? Nie mówcie, że to jest Herobrine. Mam kilo, więc te drzwi chyba spokojnie zniszczę, nie? Mam tam na pewno wejść, bo ja się obawiam. Patrzcie, złoto! Diamenty, dobra, ja tam muszę wejść. A gdzie jest przycisk? A tutaj. Nie, nie spadłem. Ło, co tu się dzieje, słuchajcie? Nie umiem w to uwierzyć po prostu. To jest mega niesamowite.
Co? E, e, co? Nie umiem dalej w to uwierzyć, ale jak ja to znalazłem? Na której my w ogóle jesteśmy kratce, że tu tyle tego wszystkiego jest? Bo też jestem ciekawy, słuchajcie. Na której my jesteśmy kratce, że tu tego jest aż tyle. Yy, mam to wszystko zebrać, bo nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Ja to w dzisiejszym odcinku dam radę zebrać wszystko. Dobra, żelazo najpierw po kolei, nie? No zbieram chyba, nic mi Herobrine nie zabroni, nie? Boję się mu trochę tego zbierać, bo on strzela piorunami, on ma przewagę nad piorunami, ale diamenty! Rozumiecie, sztabki diamentów i bloki diamentów. To się w głowie nie mieści. No i co, teraz muszę się podbudowywać, jak nie mam prawie nic bloków, no dobra. No Boże, ale jest tu obsydian, no. Da się go wykopać żelaznym? Ciężko jest, no dobra. Podbudowuję się. Mogłem wziąć tamten diamentowy jednak od Wojtka. Jej, mam diamenty! Tu. Ło, diamenty! O, i exp! Nie. Czemu ja diamentów nie zebrałem? Nawet mi nie gadajcie, że to złotym trzeba kopać. Ale czemu ja diamentów nie zebrałem? Teraz zebrałem? Nie mam diamentów. Czekaj, muszę tu się skopnąć i spr- sprawdzę. O, tu jest diament. No to dawaj mi go. O Boże, spadłem. Jak to mnie denerwuje, że ja cały czas nie wziąłem sobie bloków do podbudowania. O, mam jednego diamenta, dobrze. Kopię dalej. Drugi. I uwaga, trzeci. Ale będę mieć mieczyków. Mogę całą zbroję sobie z tego chyba zrobić. To się... Jesteśmy bogaci, tyle mogę powiedzieć. Jesteśmy bogaci. Komnata Herobrine'a, rozumiecie? Tak myślę, że to jest Herobrine. A co jak on mnie śledzi? Dobra, Herobrine może, tylko żeby nie Siren Head. Siren Head jest mega niedobry. On w ogóle wszystko niszczy, nie? On ma wszystko z tego, jak... Jak ten blok się nazywał? Wszystko? Nie wiem, nie pamiętam, ten niezniszczalny blok, wiecie. Ale na serio, że ja takie coś znalazłem na serduszkowym. O ja. Te złoto mnie kusi, ale nie wiem, czy ja wszystko od niego mogę zabrać.
Ale pisał, że już nie wyjdę jak stąd, yy, jak do tego wejdę. Czy ja na pewno nie wyjdę? On sobie myśli, że jestem taki słaby, czy co? Herobrine, ja za... Jak ja jestem nienormalny po prostu, no przecież to jest w powietrzu. I jak ja mam teraz tam wyjść? Boże jedyny. Po prostu ja już nie mam siły. Oby nie w lawę, oby nie w lawę. Nie, nie w lawę, proszę, nie. Nie w lawę. Idź do góry, może wypłynę tą ścieżką wodną. Em, za bardzo to nie wiem, jak ja mam wypłynąć, bo podbudowuję się. Nic innego nie mogę zrobić. Długo jeszcze? O Boże, jeszcze tyle, a to mi wystarczy. Patrzcie, idealnie. Cobblestone. E, muszę sobie zrobić regenerator kobla. Dobra, kusi mnie, żeby to złoto zebrać i je zbiorę. Ha! Mam złoto, słuchajcie. Żelazo jeszcze zbiorę do tego. Tak, to będzie ekstra pomysł. Ekstraśny pomysł. Hello, darkness, my friends. No spadło mi, niestety. Złoto. Nie, to mi nie ma spaść, nie. No dobra. Nie chcę już tam schodzić, bo znowu się będę musiał podbudowywać. Ale to jest mega ekstra. E, tego nie będę kopać, bo to mi zaraz spadnie. Idę, słuchajcie, wychodzę stąd. Wychodzę stąd, ale jak stąd wyjść? A, tak. O, i zdobyłem jeszcze ironowe drzwi. No nieźle, to sobie jeszcze przycisk wezmę. Czekajcie, czy ja mogę to wziąć? Nie, jak on mnie piorunami strzeli, ja to zostawię jednak. No, ja się boję tego, słuchajcie, ja się boję. Mm, tu jest węgiel, ale na razie nie chcę węgla. Yy, dobra. Ym, wychodzę i uwaga, wchodzę do góry, idę do mojego domku, żebyście zobaczyli mój domek. O, już jest noc, to ja nie wiedziałem. Idę do mojego pokoju.
Patrzcie, to jest mój piesio! Chrupek. Tak go sobie nazwałem. Tu jest Wojtka jakaś szachownica, nie wolno mi do niej wchodzić, a tu jest moje coś fajnego. Ale patrzcie, ma tylko jedną skrzynkę i tyle rzeczy, nie? No to patrzcie teraz na to. I siakalabakum, i siablababum. I patrzcie, tu, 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 patrzcie, ile emeraldów też zdobyliśmy. I kilo diamentowy, oczywiście od Wojtka, nie wiem skąd on go ma. A patrzcie, ile tu mam. Ta, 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 ra, ta, ra, ta. Więc jeżeli wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie dzwoneczka. Jeżeli chcecie z tej samej serii jeszcze, żeby było dużo filmów, napiszcie mi w komentarzu. Pamiętajcie, że mnie cztery dni nie będzie. cztery dni nie będę nagrywać odcinków. Trochę dużo, no ale cóż, musicie przetrwać. Uzbrójcie się w cierpliwość i uwaga. Ja się nazywam Chris, żebyście zapamiętali oczywiście, nie? Wpiszcie sobie na YouTubie KrisB Team Minecraft. To jest proste, nie? Albo znalazłem komnatę y, hirobrajna, też to może być, nie? Ale w ogóle nie wiedziałem, że taka istnieje. Więc uwaga, żegnam się chyba z wami, ale pamiętajcie, mnie cztery dni nie będzie. Oglądajcie koniecznie odcineczki, bo jeżeli tu zostawcie jakieś piętnaście łapek w górę, jeżeli nie, nie zostaniecie, to mnie niestety nie uratujecie od hirobrajna, żebym się od niego uwolnił. Nie chcę, żeby on mnie śledził, tylko chcę się od niego po prostu uwolnić. Więc, a jeżeli zostawicie, dziękuję wam, bo wtedy nagramy kolejny odcineczek z tej samej serii i napiszcie w komentarzu, kto wam bardziej pasuje, Wojtek czy ja. Żegna się z wami Chris i papa. Cześć widzowie, zioł!